Okej, cześć siemaneczko, ziomeczki, z tej strony M G R i dziś zagramy sobie w Minecrafta e, na serwerze MineGlobe. E, e, jest to pierwszy odcinek z serii. Wow. Jest to pierwszy odcinek z serii e, e, Under Survival, czyli podziemny survival. No i dobra, żeby nie przedłużać, zaczniemy sobie grota, czy jakoś tak, nie wiem jak to się... Eee. Twórz. Kurde. Aha, grota stwórz, dobra. Aha. Dobra. Mm, ten czat sorki. Dobra. Ogólnie to chodzi tutaj o to, że mamy swoją grotę i tak dalej i tak dalej. E, sorry, że też długo nie, dużo, nie, długo, dosyć długo nie było filmików e, na moim kanale, ale byłem chory. Ale już to się zmieni. Mm. Ogólnie mm, ja wiem tylko tyle, że tutaj mamy do dyspozycji jedno drzewko, mamy bedrock, e, mamy taką grotę, możemy sobie kopać, nie wiem na ile. Nie wiem, czy możemy nieskończoność na przykład kopać tam, czy tam. Nie wiem tego, <laughs> dopiero w to pierwszy raz gram. Znaczy przedtem tak sobie testowałem i... I było spoko. No co to ma być? What the fuck? Wytyfy. No wytyfy. No! Co to kurde są za bugi? Okej, tak, tu gdzieś będzie dom. Tak, domek zrobimy taki wypis, wypicony do góry. Chociaż nie wiem, czy to można kopać tak też nieskończoność do góry, to też nie wiem. Okej, tu będzie... Chociaż nie, chwila. To jest tak. No, co jest? No kurde, co to mają być za lagi? Na pewno nie są moje lagi. No dobra, tu będzie domek. Ale to domek, nie wiem, może zrobimy poza odcinkiem. <clears throat> Ogólnie to trzeba to zrobić. Właśnie tak to ciemno coś. Eee, trzeba drzewko. O, mamy kości. Tak, mamy kości. Więc so good.
O, fajnie. Dobra. Tutaj sobie damy wodę. Um, czekajcie, ogólnie jeden, dwa, trzy, cztery. Pięknie i drzewko potrzebne będzie tak. Raz. Nie, zrobimy inaczej. Dobra. Czyli tutaj tego domku może nie będzie. Jednak. Chodź, jak stoję na shifcie, to mi laguje. A, to wiele wyjaśnia. Te, te tam, te tam, te tam, te tam. Macie lagi? Te. A, czyli, czyli nie tylko ja mam lagi. Więc spoko. Nie, nie, każdy ma. Nie wiem, czy każdy. No kurde, goddammit. No jak tu nagrywać w takich warunkach? Czekajcie, ile drzewo potrzebuję? Raz. The fuck. Dobra, pochodnia będzie tu. Hmm. Nie, czekajcie. Tak poważnie z tym mieczykiem. Chłeszki. Dobra, e, to było tak na poważnie, poważna zabawa była. No kurde, proszę, no. Dobra, jak się zetnie, to później wypadnie. Może. Goddammit. Ogólnie dzisiaj jeszcze chyba wrzucę, chociaż nie wiem, jestem pewny, wrzucimy, wrzucę odcinek. Ee, no kurde. Wrzucę odcinek, nie wiem jeszcze z jakiej gry tak w sumie, bo już mam ponagrywane trochę, tylko wiecie, tylko kwestia wrzucenia, a wszystkich wiadomo, wrzucał nie będę. Kurde, fajnie, nic mi nie dropnęło. Dropnęło coś? Nie, nic. I kilof mi się zaraz skończy. trzysta czterdzieści cztery F P S. No to ja też mam coś koło tego. Bo akurat jak jesteś... Jak się jest na spawnie na tym serwerze, to w sumie F P S-ów się ma tak y, mniej niż normalnie, bo mm, jak jest się w tej grocie, to... No kurde! Jak jest się w tej grocie, to wzrastają. Dobra. To sobie weźmiemy. Czekajcie. Nie, to zostawimy. Może tak dropnęło żelazo. Nie no, to jest śmieszne. Hmm.
No kurde, zniszcz się! Dziękuję. Hmm. W sumie ja tak mi się ciśnie, żeby zrobić generator stone'a, żeby tutaj tak nie, nie rozkopywać za dużo. Ale też nie wiem po co. Jak tu można kopać i kopać. Chyba że jest gdzieś jakaś granica, co wiecie, możecie tam coś napisać w komentarzu. Dobra, dobra, pięknie, pięknie. Teraz pytanko, czy tam drzewko urośnie. Aha, a się dźwięk opóźnił. Raz, dwa. Dobra, spróbujemy. Jak chcę, to tylko dziesięć wezmę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No nie wiem, no ma to drzewko wodę. Ma światło. No trzeba więcej światła. No proszę, no! Nie, tak się nie da grać. Goddammit, potrzebne... W ogóle są jakieś kity? O, kit nowy. Co on daje? Jestem zegarek. I kilof. O, to spoko. Spoko, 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 spoko. Postaram się tu coś zrobić poza nagraniem, nie wiem, jakiś domek wybudować czy coś. No kurde, wiecie, no ciężko <laughs> tak w tych warunkach. No nie no! Idę się utopić. To nawet woda się zlagowała. Luju. I straciłem dziesięć mączek. Czadowo.
Kurde, nie wiem ile już nagrywam. W sumie... Nie no, około z pięć minut zapomniałem ustawić tego. Zapomniałem ustawić yy, timera. I kurde też e, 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 The Forest sobie ostatnio zakupiłem. Bo dobra, nie. E, The Forest. Wow, pomyliłem się w klawisze. Mm. Okej, znajdziesz potrzebne informacje. Map. Są jakieś warpy? Aha, a to... Lol. A na ten mam? Wow, tu jest P V P czy nie? Sojusz. Jak widzicie, tam miało być tylko sześć, miało być tylko kurde ta seria, a tu widzicie, widzicie. Ej, soj, może ty coś dasz, kumplu. Co w ogóle zrobiłem? Czekajcie, coś mi się tu włączyło. Jakiś komunikat. Oluj, ej, mam nadzieję, że tego nie było widać. Holy shit. E, dobra, skraszowało Minecrafta. E, do zobaczenia jeszcze dzisiaj, bo w sumie coś nagram, nie wiem, i coś powinienem dzisiaj wrzucić. E, tak więc na razie, cześć. Bye.